Chwała Bogu. Chciałem powiedzieć kilka słów o sprawiedliwości. Bardzo często, zazwyczaj, jeżeli mówimy o sprawiedliwości, to mówimy o tym, co nam się podoba, to, co uważamy za sprawiedliwe. Ja powiem wam, że całe życie żyłem taką sprawiedliwością. Robiłem to, co mi się wydawało, że jest dobre. Cały czas wydawało mi się, że to, co robię, jest dobre. I wydawało mi się, że postępuję idę dobrą drogą. Wiecie, sprawiedliwość to jest taka rzecz wymierna. Może być coś bardziej sprawiedliwe, mniej sprawiedliwe w naszej ocenie, ale taka bezwzględna sprawiedliwość jest tylko i wyłącznie, jeżeli tylko i wyłącznie sprawdzimy to, co robimy w stosunku do Słowa Bożego. Ja powiem wam, był kiedyś taki król Saul. Jest tam opisany w Starym Testamencie. Bóg go wyznaczył spośród całego ludu Izraela na króla. Był najwyższy w całym, był odważny, był piękny i wszystkim się podobał. I wszyscy przyklasnęli i powiedzieli, on będzie naszym królem. Ten król Saul niby robił to, co Bóg mówi, ale tak w pewnym momencie niektóre rzeczy dokładał. Chciał trochę lepiej, albo nie wysłuchał do końca Pana Boga. I w pewnym momencie Bóg przysłał do niego proroka Saula i powiedział, że nie podoba mu się to, co robi. Powiedział mu, że jest krnąbrny i że jest nieposłuszny. I pomyślcie w własnym życiu, jeżeli coś robicie, czy konfrontujecie to z tym, jak widzi to Bóg. Być może mieszkasz z kimś bez ślubu. Jak myślisz, czy Bóg tak chce, czy tak nie chce? Ja powiem ci jasno, że Bóg tego nie chce. Jest to w oczach Bożych grzech. Nie dlatego, że ja tu tak mówię, że mówi ksiądz Zambony, ale Słowo Boże jasno mówi, powołał człowieka do małżeństwa, nie do życia poza małżeństwem. Czy zabieranie papieru do ksero z pracy jest grzechem? Jest. Dlatego, że to jest kradzież. Bierzesz to, co nie jest twoje. Wydaje się, że to jest błahostka, ale to jest tylko twoja sprawiedliwość. Bo to jest, a Boża sprawiedliwość jest zupełnie inna. On dał w posiadanie to twojemu pracodawcy ten papier do ksero, a nie tobie.
I przyjrzyj się swojemu życiu, jak wiele razy jesteś krnąbrny i nieposłuszny. Ja byłem tak wiele razy. I ja tego nie zauważałem, nie widziałem. W momencie, kiedy skonfrontowałem to moje życie z Bożą chwałą, z Bożą obecnością. I wtedy jasno się okazało, że ja po prostu jestem zwykłym grzesznikiem, zwykłym człowiekiem, który ciągle przekracza to, co Bóg ustanowił. Wiecie, jest wielu wspaniałych ludzi. Między innymi Mojżesz był takim wspaniałym człowiekiem. I on kiedyś do Boga powiedział, że Boże, chcę zobaczyć Twoją chwałę. A Bóg powiedział, słuchaj, jest to niewykonalne, ponieważ gdy zobaczysz moją chwałę, to umrzesz. Ponieważ nawet Mojżesz, który był wybrany przez Boga, aby wyprowadzić cały Izrael z Egiptu, taki człowiek wybrany, namaszczony, był na tyle, był grzeszny i nie był w stanie zobaczyć Boga. I powiem wam, czy to ci się podoba, czy nie, czy w to wierzysz, czy nie wierzysz. Przyjdzie taki czas, że spotkasz się z Bogiem, spotkasz się z Jego chwałą. I przy Jego światłości możesz tylko zginąć. I Biblia mówi, że uratuje cię od tego tylko jedna rzecz. Kiedy obok ciebie stanie Mesjasz, stanie Chrystus i powie: ja tego człowieka znam. Ja okrywam go swoją sprawiedliwością. Tak mówi Biblia. Biblia mówi, że jeden zgrzeszył, Adam, i przez to wszyscy są grzeszni, ale jeden poświęcił się i jeden sprawiedliwy się poświęcił, Jezus Chrystus, i przez Niego mamy zbawienie. Jeżeli ty jesteś teraz w takim momencie, że widzisz w swoim życiu, że słyszysz co jakiś czas, że Bóg ci w takim lekkim powiewie mówi do ciebie, że to twoje życie nie jest takie jak potrzeba, że ono jest puste, że ono jest suche. Posłuchaj tego głosu, który ci mówi i nawróć się do Jezusa Chrystusa, przyjdź do Niego, aby On mógł objąć cię swoim ramieniem sprawiedliwości i powiedzieć: Ty jesteś mój. I przed swoim Ojcem powiedzieć: Boże, Ojcze, ja go usprawiedliwiłem i przyjmij tego człowieka do swojego królestwa. Pomyśl o swoim życiu. To, co tu jest na ziemi, jest napisane, że to, co jest na ziemi, jest zwykłą marnością. I to, co zobaczymy dopiero po śmierci, okaże się dopiero coś warte. Pomyśl o swoim życiu. Jeżeli czujesz, że chciałbyś przyjść do Boga, czujesz, że jednym krokiem, że twoje życie prowadzi do zagubienia, do zatracenia, pomódl się teraz ze mną chwilę.
Powiedz w ten sposób. Panie Jezu, jestem zwykłym grzesznikiem i staję tu przed Tobą po to, abyś Ty mnie usprawiedliwił. Panie, proszę, przebacz mi każdy grzech, który zawiniłem wobec Ciebie. Ja, Panie, teraz chcę od tego dnia prowadzić nowe życie. Chcę prowadzić czyste życie. Chcę prowadzić takie życie, jak Tobie się podoba. I Panie, proszę, proszę, dopomóż mnie. A jeżeli zagubię się, jeżeli się potknę, Panie, podnieś mnie, abym doszedł tam, gdzie Ty chcesz mnie zaprowadzić. Amen.